Fajnie, że YouTube mnie zachęca. Czy wam by się chciało nagrywać, jakbyście zarobili na przykład, y, w-, nagrywacie, wysyłacie filmy prawie codziennie, yy, robicie dla widzów produkcję, no, yy, codziennie film jakiś wysyłam, robię, produkuję się, a to yy, trzydzieści, trzydzieści złotych w maju. Przecież więcej komputer mi prądu zużyje. A jeszcze yy, dodatkowa motywacja, że patrzcie, yy, w, w czerwcu, no to na przełomie czerwca i lipca, bo to jest od piętnastego czerwca do piętnastego lipca, dwadzieścia złotych. Bo to w dolarach wychodzi gdzieś dwadzieścia, nieco ponad złoty. No przecież to, to kpina. Komputer, mój komputer zużywa pięćdziesiąt złotych prądu, a nawet nie potrafi zarobić na siebie. No i to jeszcze tak zachęca, że no jeszcze te siedem dolarów, jak mi w zeszłym miesiącu zarobiło, to ja się cieszyłem, bo już trzydzieści, trzydzieści trzy złote mi wpłynęło na AdSense'a. Już mówię, o fajnie, no to pewnie w lipcu będę miał osiem dziewięć dolarów. I już była motywacja, już fajnie chciało się nagrywać. A tutaj w tym miesiącu, no i, no i jak ja mam się cieszyć z tego nagrywania, jak, jak e, takie coś się dzieje? No, nie chcę się, aż się po cycku drapie. No. No. Ej! Ale będę wysyłał filmy, będę nagrywał, tylko motywacji jakoś nie mam. Motywację YouTube mi zabiera. No ale yy, to taki filmik dzisiaj na piętnastą, bo nie miałem nic nagranego, yy, tak więc chciałem trochę pomarudzić i do zobaczenia w filmikach następnych. Na razie świat według zombie nie mam co nagrywać. Coś tam, jakaś aktualizacja była, ale to chyba nic, nic ważnego. E, ruletkami kręcę na, na XaNtoR Zombie i e, nagram pewnie The Wolf Among Us i może Armored War, War Fair, tak? Czy War? A nie wiem, jak się czyta. Dobra, i do zobaczenia. Trzymajcie się. Czy, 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 czy.